Cześć, witajcie dzisiaj wyjątkowo nie w mojej łazience, a w kuchni. Z racji tego, że tutaj oświetlenie jest dużo lepsze, będzie po prostu więcej widać. Chciałem tym filmem odpowiedzieć na pytania związane z wyrabianiem piany do golenia. Wiem, że wielu początkujących ma z tym wyraźny problem. Nie wiedzą do końca, jak to powinno wyglądać i jaka konsystencja tej piany jest prawidłowa, więc to wideo jest w szczególności dla nich. Do wyrabiania piany wziąłem sobie miseczkę z pracowni Mruki, natomiast możecie wziąć sobie dowolną miskę z kuchni bez żadnego problemu. Do golenia, do wyrabiania piany użyję najtańszego z możliwych kremów, żeby nie było, że piana powstała z mydła za nie wiadomo jaką kwotę. Do miski już nakładam tutaj odrobinę kremu, zaraz Wam pokażę, ile tego jest. Dokładnie tyle. Do wyrabiania tej piany użyję pędzla <clears throat> Yaqi Sagrada Familia dwadzieścia cztery milimetry. Ja na początku moczę pod kranem pędzel, później strzepuję go delikatnie i rozpoczynam wyrabianie piany. Krem Lider ma to do siebie, że bardzo lubi wodę, więc dodajemy jej stopniowo, ale sukcesywnie, dlatego żeby pędzel nie nabił Wam się suchym kremem. Wtedy na jego obrzeżach powstanie piana w miarę dobrej jakości, z dobrym poślizgiem, natomiast całe wnętrze pędzla będziecie mieli praktycznie wypełnione niewyrobionym kremem. Zwilżę jeszcze ten pędzel porządnie i jedziemy dalej. Postaram się, żeby tutaj nie pukała ta miska zbytnio. Tym razem wody naprawdę dałem na super bogato.
I widzimy, że ta piana jeszcze jest wciąż za gęsta. Będziecie czuć w trakcie wyrabiania, czy pędzel Wam swobodnie ślizga się po misce. Jeśli stawia jakikolwiek opór, to znaczy, że tej wody jest wciąż za mało. Wilżymy jeszcze odrobinę pędzel i będziemy kręcić dalej. Zobaczcie, z piany nie powstaje szampon, a powstaje taka jednorodna masa. Ta piana w tej chwili zaczyna się formować w coś, co jest bardzo zbliżone do tego, jaka ta piana powinna być. Możemy ten pędzel sobie delikatnie dociskać. Możemy go również wziąć, przycisnąć do ścianki miski, żeby to, co uzbierało się w jego wnętrzu, trafiło do środka miski, żebyśmy mogli to dalej wyrobić. Piana jest w miarę, natomiast jeszcze nie jest tym, co, czego się spodziewamy. Tutaj znowu zmoczyłem odrobinę pędzel i zaczynam wyrabiać dalej. Najlepszą wskazówką na to, czy wody już starczy, jest dno miseczki. Jeśli ten krem nie pozostaje, nie marze się po dnie miseczki, to znaczy, że wody jest prawidłowa ilość. Jeśli widzimy, że piana po pociągnięciu pędzla nie jest taka jednorodna, no to niestety musimy dodać wody. I teraz tak, pojawiają się również pęcherzyki powietrza. Musimy uważać, żeby tej piany też w jakiś sposób tam nie przebić. Jeśli ją przebijemy, zrobimy napowietrzony, napowietrzony szampon. Zobaczcie, z takiej małej ilości kremu powstało bardzo dużo piany. Możemy sobie ten pędzel jeszcze docisnąć, on nam wypuści to, co ma w swoim wnętrzu. Zobaczcie, co się dzieje. Piana zaczyna nam się ciągnąć za pędzlem. Piany się zrobiło bardzo dużo. Wygląda ona tak. Myślę, że spokojnie ogolilibyśmy tą pianą sporą liczbę wojska. Jeśli nie macie jeszcze wprawy, jeśli chodzi o dodawanie wody, możecie również dodawać ją stopniowo.
Dłonią, tak? Zwilżyć dłoń i parę kropel wlać do miski. Starajcie się robić to stopniowo, bo są <clears throat> kosmetyki do golenia, które są wrażliwe na wodę. Lider akurat nie jest takim kosmetykiem. Ja myślę, że do lidera można wlać sporo wody. Jak mówię, chodzi tylko o to, żeby dodawać jej sukcesywnie. No i myślę, że piana jest gotowa. No to jest efekt naszej pracy. Spójrzmy więc, co nam z tego, z tego wszystkiego wyszło. Jeszcze raz dobrze nabiorę tą pianę na pędzel i pokażę Wam, jak to wygląda. Wygląda to mniej więcej tak. Odstawię teraz miseczkę. Zdejmiemy sobie pianę z pędzla. Pędzelek sobie odstawimy na bok. I zobaczcie, co z tej piany tutaj wyszło. Amortyzacja jest naprawdę, zobaczcie, na bardzo dobrym poziomie. Piana jest śliska, jest ochronna. Bardzo fajnie otula tutaj tą, tą skórę. Przy okazji nawilżając zarost do prawidłowego golenia. Ciężko, ciężko odrywa się nawet dłonie. Także tak wygląda proces wyrabiania piany. Nie spieszcie się z, z wyrabianiem piany, z dodawaniem wody. Nie trzeba też kręcić w tej misce nie wiadomo ile czasu. Pozwólcie, że spłuczę sobie dłonie. Piany powstało bardzo, bardzo dużo. Jeśli przesadzimy z wodą, to powstanie nam niestety ale coś, co jest namiastką tylko piany. Ja specjalnie doleję tutaj wody. Zobaczcie, nalałem tutaj sporo tej wody. Weźmiemy pędzel i zaczniemy kręcić.
Struktura piany się znacząco zmienia. Zaczyna się robić szampon. Dodam jeszcze wody i wyrobimy. Piany zrobiło nam się jeszcze sporo z tego, co zostało. Ta piana się błyszczy. Ona robi niezłe wrażenie. Natomiast pozbawiliśmy ją podstawowego parametru, jak amortyzacja. Ona niby pozornie, jeszcze tam jakieś takie pojedyncze szczyty się pojawiają, ale jest bardzo rzadka i dłonie można bez problemu odkleić. Straciła swoje właściwości, pomimo tego, że narobiło nam się jej naprawdę dużo. Jest cała gama mydeł, dobrych mydeł, które również kosztują niemało, ale niestety jakość no jest jakby związana z ceną. I z tych mydeł piana wychodzi może nie tyle co lepsza, co o bardziej bogatym składzie. Jest więcej składników, które odżywiają naszą skórę, nawilżają. Często są dodawane również składniki powodujące minimalizowanie podrażnień i oczywiście witaminy. Na tym filmie chciałem Wam pokazać, że na początek nie potrzeba naprawdę za dużo wymyślać. Najtańszy krem, myślę, że koszt około trzech złotych. Pędzel kosztował około czterdziestu złotych. Służy mi już długi czas. No, miseczka około sześćdziesięciu złotych, ale powiedzmy sobie szczerze, kupiłem ją jeszcze wtedy, kiedy było zakupy goleniowe możliwe. Ona została u mnie. Jest integralną częścią mojego golenia.